Astronomiczne ceny warzyw i owoców w Polsce doprowadziły do sytuacji, w których natka pietruszki była droższa i trudniej dostępna niż czysta kokaina. Nielegalne plantacje, czarny rynek, podrabiana marchew, skorumpowani politycy. Tam, gdzie były wielkie pieniądze, musiała pojawić się mafia. Do Polski przyjechała najgroźniejsza. Kartel z Medellin i sam syn Pablo Escobara, Damiano Escobar Gaviria. O rozmiarach imperium Escobara i bezwzględności jego ludzi początkowo wiedzieli tylko dwaj agenci, którzy wyruszyli za nim w pościg prosto z serca Kolumbii. Escobaro Pudziano.
Secundo na mano fecalio.
Uzależniając ludzi od pietruszki, malin czy kartofli, gang Escobara sprawił, że
Quinderos, Politicos, Mojeros.
Nokia Criminal. W końcu powołano specjalną jednostkę przeszkoloną w przechwytywaniu nielegalnie hodowanej marchwi. Busqueda. Jednak prawdziwe problemy Escobara dopiero miały nadejść.
Strasburgero Dramato. Medico Perejil! Medico Perejil! Puta mać!
Bruxello Burdello Presiones.
Innocento!
Macando Analo.
No!
Damiano Escobar Gaviria Pregnanto.
Desodorante prezervativo.
Ambero Goldo.
Mandato dictator de Toruń. Liberación Escobar.
Que?
Picasso?
Agrofalsificato millones de euros!
Paprika o plomo.